W wyprzedażach lubię to, że możemy kupić taniej rzeczy, które nam się podobają, ale <laughs> bardzo mnie denerwują kolejki wtedy w sklepach i to, że jest tam taki bałagan.
Zazwyczaj kupuję <laughs> bardzo dużo rzeczy i tracę całą pensję.
Tak, chodzę na wyprzedaże, bo bardzo lubię, chociaż przeszkadza mi tłum ludzi, ale jest bardzo miło.
Bardzo chciałabym chodzić na wyprzedaże, bo to dobra forma, żeby kupić coś w tańszej cenie, ale niestety nie mam czasu i bardzo rzadko z nich korzystam.
Uważam, że to jest ściema. Tak jak na przykład był Black Friday i były wyprzedaże. Sądzę, że była to ściema, ponieważ dzień przed Black Friday podwyższali specjalnie ceny, po czym w piątek obniżali je.
W wyprzedażach bardzo denerwuje mnie tłum ludzi, ponieważ bardzo niekomfortowo robi się wtedy zakupy i dużo fajniejszych rzeczy jest już wyprzedanych.